Dzień dobry Państwu. Mam zaszczyt w naszym cyklu spotkań z seniorami naszego wydziału rozmawiać dzisiaj z panem profesorem Romualdem Biczysko, emerytowanym wieloletnim kierownikiem Kliniki Położnictwa i Chorób Kobiecych, który był również moim pierwszym nauczycielem i wychowawcą, nauczycielem zawodu. Pan profesor studiował na Wydziale Lekarskim Uniwersytetu Poznańskiego Medycznego w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt siedem. Panie profesorze, co zadecydowało o tym, że wybrał pan profesor zawód lekarza?
O, to było już bardzo dawno. Muszę powiedzieć, że od e, lat młodzieńczych, może dwunasty, może trzynasty, czternasty rok życia, kiedy pomyślałem, co chciałbym dalej w życiu robić. Pierwsza rzecz to była na pewno zdobycie takiej pozycji w społeczeństwie, które jest pozycją liczącą się. A drugie, w tym czasie miałem okazję spotkać się z chirurgiem jako lekarzem leczącym mnie, ponieważ zapadłem na takie schorzenie jak zapalenie wyrostka robaczkowego, które wówczas było zagrożeniem życia. Tym bardziej, że rozpoznanie było późne i pierwsze słowa chirurga były: już jest za późno. No, okazało się, że nie było za późno, ale problem wyleczenia z tej przypadłości trwał jednak dosyć długo, tym bardziej, że w owym czasie nie było antybiotyków.
Studiował pan profesor w latach wczesnopowojennych, w roku, studia zaczęły się w roku pięćdziesiątym pierwszym. Czym się różniły wtedy studia na poznańskich uczelniach, na Uniwersytecie Medycznym, ówczesnej Akademii Medycznej od studiów w późniejszych latach? Czy życie studenta różniło się czymś od późniejszego?
No, kolosalnie się różniło, dlatego że to były jednak lata powojenne, inny rozwój technologii, przede wszystkim druku, i były szalone kłopoty z uzyskaniem właściwych podręczników. Ale chciałbym też powiedzieć, że nawet inauguracja roku akademickiego odbyła się w Izbie Rzemieślniczej, czyli skromnie w stosunku do dzisiejszego rozmachu, jakim, jaki cechuje nasz Uniwersytet Medyczny.
Ale po południu już miałem zajęcia z anatomii człowieka i widzę właśnie obraz tego człowieka, który był w okresie międzywojennym dziekanem. Był to profesor Różycki. Sam prowadził seminarium z jakąś grupą, może obejmującą jakieś dwie grupy studenckie, ale nie z całym rokiem. No, w tamtym czasie dydaktyką zajmowali się przede wszystkim profesorowie, jeżeli chodzi o wykłady, a nawet niektóre ćwiczenia były prowadzone przez niektórych profesorów, na przykład profesora Kurkiewicza.
A to histologia chyba, tak? Czy to jest...
Histologia, i to było w sali histologii. Ja pamiętam, że pierwszy i drugi rząd prowadził dydaktykę profesor Kurkiewicz. I proszę sobie wyobrazić, jaka, jaki dystans nas dzieli od tamtego czasu. Otóż moja koleżanka zapytała pana profesora, co oznacza kwas dezoksyrybonukleinowy i powiedziała przy tej okazji, że tak trudno spamiętać taki złożony, taką złożoną nazwę. Na to profesor dał mały wykład, że my także nic na ten temat nie wiemy. Jest to jakiś związek, który da się wykazać za pomocą histologiczną, ale nie mamy pojęcia o jego działaniu. Tymczasem w tym okresie w, na Uniwersytecie w Cambridge odkryto strukturę D N A, ale wiedza tutaj tak szybko nie docierała, jak to jest obecnie. Ta publikacja zresztą była nieco później w Nature. Także to ta różnica między poprzednimi studiami a obecnymi jest bardzo znacząca.
A czy był kontakt z profesorami, czy oni nawiązywali jakieś relacje ze studentami, byli dostępni, czy byli tacy bardzo niedostępni i powiedzmy profesor to był no, Bóg, z którym nie, student nie mógł się kontaktować i widział go tylko na egzaminie?
No, niestety tak było, że dystans między studentem a profesorem, nawet jak byłem już asystentem, to był bardzo mały. Natomiast między pracownikami był bardzo ścisły.
Natomiast to, co jest jeszcze też bardzo ważne, mianowicie, że egzaminowali prawie wyłącznie kierownicy katedr, nawet jeżeli mieli do pomocy docentów albo drugiego profesora, co było w tym czasie rzadkością.
Czyli wszystkie egzaminy były ustne, prawda? Teraz mamy dominację egzaminów testowych, czyli jednak była ta możliwość rozmowy z profesorem, co chyba w tej chwili nam doskwiera, że ta relacja mistrz-uczeń jest chyba niestety zaburzona.
No, tak mi się wydaje, że ja bym się zgodził z tym, że mają być testy, ale po to, żeby zaliczyć egzamin. Ale z jakim stopniem należy doprowadzić do rozmowy bezpośredniej ucznia i nauczyciela. I nauczyciel powinien stwierdzić, czy poza wiedzą ten uczeń jest człowiekiem myślącym, to znaczy, że potrafi analizować, co jest właściwe, a co niewłaściwe. Potem przy stawianiu diagnoz w medycynie jest to niesłychanie istotne zagadnienie, ponieważ ma jakąś ilość informacji i z tego musi zrobić resume w postaci rozpoznania i wytyczyć dalsze postępowanie diagnostyczne lub od razu lecznicze.
A czy któryś z profesorów y, utkwił w pamięci pana profesora jako mistrz, który może był wzorem w późniejszych latach z tych, którzy pana profesora uczyli?
W czasie studiów to byłoby może trudno taką osobę wykazać. Jeżeli chodzi o sposób myślenia logicznego, to na pewno wyróżniał się profesor Kurkiewicz. Natomiast niektórzy bardzo dobrzy badacze, jak na przykład profesor Horst, wykładał w sposób nietolerowany albo słabo tolerowany przez studentów.
Niezrozumiały.
Natomiast i wykładowcą, i dobrym badaczem był profesor Janusz Groniowski. I pamiętam, w tym budynku właśnie, w sali Śniadeckich, był jego pierwszy wykład
Przypomnę, że pan profesor Groniowski był kierownikiem katedry anatomii patologicznej.
anatomii patologicznej. Tak. I sala była pełna.
Miejsce do siedzące było tylko na stopniach, a profesor pięknie wykładał, gestykulował i rysował różne elementy anatomiczne różnokolorowymi kredami. A ja siedziałem i myślałem, jestem w teatrze czy na wykładzie? Do tego stopnia potrafił porwać y, widownię, słuchaczy. Natomiast bardzo dobry chirurg, profesor Roman Drews, wykładał tak, że może mało było można skorzystać, ale później chirurgii trzeba się było nauczyć na Przybyszewskiego. Natomiast pięknie wykładał chirurgię profesor Nowicki, ale nauczyć się chirurgii tam w owym czasie raczej było trudno.
No, czyli jak dzisiaj są lepsi i gorsi nauczyciele. A panie profesorze, czy życie studenckie w ogóle istniało w tych latach? Państwo się spotykali? Czy były jakieś to organizacje studenckie, które takie samorządowe działały na uczelni?
No to jest bardzo ważne pytanie, dlatego że ono ustawiło właściwie dalszy tok działania człowieka, który był na studiach. Po zakończeniu drugiego roku można się było zapisać do kół naukowych. I ja chciałem być chirurgiem, wobec tego zapisałem się do koła chirurgicznego i wtedy przydzielono mnie do szpitala Raszei. Było nas cztery osoby. Mieliśmy dyżury, bardzo częsty kontakt z oddziałem chirurgicznym, a ja wykonałem operację appendektomii, będąc na trzecim roku medycyny, oczywiście pod kontrolą starszego lekarza. Chyba asystował mi profesor Karoń, późniejszy profesor. Także poza tą nauką język, mhm.
Czyli koła naukowe już działały.
zawodu były zawsze na koniec roku konferencje kół naukowych. To było w dużej sali. Ja, jeżeli dobrze sobie przypominam, to może to było w sali Filharmonii tutaj naszej. Czyli tam, gdzie się odbywają inauguracje roku akademickiego. I występowali studenci. Oczywiście te wystąpienia były może jakoś przygotowywane z pracownikami nauki zapewne, ale był to bardzo dobry kontakt, który trwał właściwie przez całe studia i doprowadził do tego, że później byliśmy przygotowani nie tylko do teoretycznie do działania, ale także praktycznie. Proszę sobie wyobrazić, że nastawienie złamania obu kości przedramienia wykonałem w Drezdenku w szpitalu na oddziale chirurgicznym przy udziale kolegi też stażysty.
Ale to było jeszcze w czasie studiów, czy już na stażu?
No to jeszcze było przed pięćdziesiątym siódmym rokiem i potem wykonaliśmy zdjęcie radiologiczne i pokazali ordynatorowi, czy jest wszystko ok. Dzisiaj jest to po prostu kompletnie niemożliwe, ale być może na to wpłynął też brak lekarzy w okresie powojennym. Poza tym stanowczo mniejsza wiedza medyczna. Ja nie wiem, czy należałoby dzisiejszą podzielić przez dwa, <laughs> żeby było to, co było poprzednio.
No, ta wiedza teoretyczna się na pewno bardzo rozwinęła, ale wspomniał pan profesor, że chciał być chirurgiem, a jednak został pan profesor ginekologiem, co spowodowało, że zmienił pan profesor swoje plany zawodowe?
Taki zwrot został spowodowany tym, że będąc w drugiej klinice położnictwa i ginekologii, na stażu z położnictwa i ginekologii, przyszedł jednego dnia profesor Zygmunt Kornacki i powiedział, że szef chce ze mną rozmawiać. No i okazało się, że oni zwrócili uwagę na to, że ja potrafię na przykład po epizjotomii zszyć krocze, będąc na stażu. No i widocznie ten kontakt z pacjentkami był chyba na tyle korzystny, że widzieli we mnie przyszłego asystenta. I co przeważyło?
No, w tym momencie.
To, że mi zaproponowano etat akademicki w tamtym czasie, a rok, dwa wstecz, to było można tylko pomarzyć, żeby dobry student został na, na uczelni. I do tego dodam, że zatrudnienie miałem od pierwszego lipca, będąc jeszcze studentem, jako asystent, młodszy asystent, albo w każdym razie jakiś tam.
Czyli w jakimś sensie ta kariera naukowa, pracy na uczelni była trochę przypadkowa? Czy pan profesor zawsze myślał, żeby nie tylko być lekarzem, praktykiem, ale również zajmować się nauką?
Nie. Łatwo było podjąć taką decyzję, dlatego że w ginekologii jest część internistyczna i część chirurgiczna. Czyli liczyłem na to, że będę mógł zaspokoić swoje ambicje chirurgiczne i, i jak pani dziekan wie, i mam zawsze taką słabość do chirurgii i do dzisiejszego dnia to się toczy.
Tak, no tutaj dodam, że pan profesor rzeczywiście zaszczepił również w mojej osobie, albo jakby pozwolił mi na to, że oboje zajmowaliśmy się właśnie nie tylko położnictwem i ginekologią, ale chorobami wewnętrznymi w szerokim tego pojęcia znaczeniu, bowiem pan profesor stworzył pierwszy ośrodek właściwie w Wielkopolsce i myślę, że jeden z największych w Polsce zajmujący się ciężarnymi z cukrzycą. A nie żałował pan profesor tej decyzji, że była to ginekologia i nauka, a nie bardziej może jeszcze medycyna praktyczna?
Nie, dlatego że wystarczyło okoliczności do wyżycia się chirurgicznego. A z drugiej strony poznanie powierzchowne na początku problemów życia wewnątrzmacicznego człowieka, co się tam dzieje. Tam są kompletnie inne warunki i mimo to człowiek się w takich warunkach rozwija. A poza tym w tamtym czasie metody diagnostyczne były, były słabo rozwinięte, ale nastąpiła wkrótce eksplozja możliwości rozpoznania zagrożenia życia wewnątrzmacicznego za pomocą metod chemicznych. Właściwie to oznaczaliśmy we krwi P H krwi. No, ale z tego wyniknęły dalsze zainteresowania diabetologią, która wówczas chyba na całym świecie bardzo w układzie z położnictwem słabo była rozwinięta, ale nastąpił jakby wybuch nowych trendów, które doprowadziły do tego, że jak pierwsze zestawienie zgonów dzieci pochodzących od matek z jawną cukrzycą to było dziesięć procent strat bezpośrednich, czyli w okresie ciążowym lub okołoporodowym, A później uzyskaliśmy wynik dwa procent.
Rozkwitała, prawda?
Trochę dzięki pani dziekan na pewno.
Dzięki temu, że razem ta współpraca się doskonale układała. Panie profesorze, były to czasy, gdzie niewielu z nas mogło gdzieś wyjechać za granicę, tych staży zagranicznych było niewiele, ale nie zapytam, czy był pan profesor, bo wiem, że pan profesor był, ale z tego wyjazdu, o którym pan profesor wielokrotnie wspominał, co takie było najważniejsze, czego się pan profesor nauczył, będąc w Szwajcarii?
No, to było jakby odwrócenie karty mojego życia, nie tylko w sensie rozwoju zawodowego, bo nie, nie naukowego. Tam akurat w zakresie, w którym ja działałem, nauka chyba nie była pielęgnowana bardzo. Natomiast prawidłowe działanie lekarskie i organizacja tego, na przykład dziesięć sal operacyjnych w jednym bloku, a szefem, szefem był światowej sławy chirurg profesor Rudolf Nissen, z którego, z którym musiałem rozmawiać w języku, w którego nie używałem przez ponad dziesięć lat. I to były pierwsze minuty pobytu w szpitalu, w Bürgerspital Basel. No i ja wspomnę coś, co jest może taką ciekawostką. On przede wszystkim mnie zapytał o chirurgów polskich. No to wymieniam tych wszystkich poznańskich, warszawskich. Nie znam, nie znam. Ale na końcu mówi, ale ja znam jednego chirurga. I okazało się, że był to Wiktor Bross, kardiochirurg pracujący we Wrocławiu. I dopiero po wielu latach się zorientowałem, skąd on go znał. Otóż profesor Bross ze Lwowa jeździł do Berlina, ponieważ tam pracował profesor Sauerbruch, który rozwijał operacje w klatce piersiowej. I widocznie ten ośrodek lwowski chciał również działać w tym zakresie.
Czyli chociaż jedno nazwisko było mu znane w tym czasie, to chociaż to jest ważne. A czy, panie profesorze, jest coś, co uznałby pan profesor za swoje największe osiągnięcie? Czy to w pracy zawodowej, tej czysto praktycznej, czy w naukowej? I czy były jakieś porażki?
No, może porażki oczywiście, że były, na pewno, ale czy się pamięta porażki? Na ogół pamięta się głównie swoje e, największe sukcesy.
No, na pewno było to na polu e, diagnostyki zagrożenia płodu, a jeszcze więcej chyba na polu diabetologii, współpracy z diabetologami. W tych zakresach, przede wszystkim diabetologii, szybko nawiązaliśmy jakąś współpracę międzynarodową i tu trzeba wspomnieć Kurta Fuhrmana, który prowadził w N R D właściwie światowej klasy ośrodek leczenia cukrzycy i ciąży, zlokalizowany w jednym szpitalu dla całego N R D. To u nas już nigdy nie było możliwe, ale początkowo Poznań miał pacjentki z jednego końca Polski do Nysy. Później oczywiście potworzyły się, na szczęście, potworzyły się we wszystkich akademiach takie ośrodki. No i było dużo konferencji naukowych. No ale jeżeli chodzi o sukcesy, to ja powiem, że mam taką książkę położnika profesora Kratza, pracującego w Halle, a potem w Berlinie, i jest tam zdjęcie sali wykładowej w, na Uniwersytecie Berlińskim w Charité. Ja tam wygłosiłem referat na temat naszych wyników cukrzycy i ciąży, a profesor Kratz, już wówczas emerytowany, przez asystenta przesłał mi pozdrowienia dla profesora Michałkiewicza. To był chyba ta sala wykładowa, gdzie przed salą były popiersia wszystkich kierowników klinik, czyli tam było mnóstwo, może z dwadzieścia takich symboli.
Chciałabym pana profesora zapytać troszkę o takich refleksji, może już nie do końca zawodowych, ale czy jest dzień, który pan profesor ze swojego życia pamięta najlepiej albo który utkwił szczególnie w pamięci?
Bo to nie jest łatwo wybrać, bo wiele e, ciekawych rzeczy w tak długim okresie życia się zdarzyło. Ale kto wie, czy nie było to, jak otrzymałem informację listowną, że dostałem się na studia medyczne, na studia lekarskie. To był zwrot w możliwościach całkowity.
A przypominam sobie, jak siedziałem tutaj, żeby to sprawdzić na tym, w tym parku, który w tej chwili jest ogrodzony, ale wtedy można było tam usiąść. I tak sobie myślałem, że jestem teraz kantmet, czyli kandydatem, potem będę lekmet i na końcu nie wiem, czy pomyślałem, że będę drmet.
Że będę profmet.
Wyżej na pewno w żadnych marzeniach nie, nie przychodziło mi do głowy. A gdyby mi przyszło wcześniej, że można zrobić karierę naukową, to stanowczo bym jeszcze lepiej studiował, a tak pewien czas spędzałem na brydżu.
No właśnie, co poza pracą zawodową i poza pracą naukową sprawiało panu profesorowi najwięcej przyjemności? Czy w ogóle na to był czas w czasie czynnego czasu zawodowego?
Moja droga Ewo, na pewno najwięcej satysfakcji to miałem poza życiem zawodowym z uprawiania sportu na bardzo mm, niskim poziomie. Ja uprawiałem lekkoatletykę, a inne dyscypliny również. Poprzez piłkę nożną, siatkówkę, koszykówkę. W lekkiej atletyce reprezentowałem w skoku w dal, na przykład uczelnię na jakichś tam zawodach, w, w szachy na dziesiątej <laughs> szachownicy.
I ten brydż, panie profesorze, prawda? To była gra, o której pan profesor zawsze wspominał.
A brydż, brydż zajmował w czasie studiów dosyć dużo czasu, niestety. Mieliśmy czwartki e, brydżowe, a w piątki było, były zajęcia wojskowe. Siadaliśmy z tyłu, żeby tak odpocząć po tym brydżu, który trwał do może pierwsza, druga w nocy.
No, czyli panie profesorze, to życie studenckie się, mimo że warunki są różne, właściwie chyba się niczym nie różniło, że studenci zawsze poza tą nauką znajdowali coś dla siebie. Czy chciałby pan profesor coś dla młodych adeptów sztuki medycznej, młodych lekarzy powiedzieć, jakąś maksymę, która zdaniem pana profesora jest taką maksymą ponadczasową?
No, z całą pewnością w medycynie od dawna istnieje to pojęcie primum non nocere, wpierw nie szkodzić, ale na tym się nie ma, w żadnym wypadku nie powinno zakończyć. Mianowicie, jako ciąg dalszy tego zdania należy Postawić logiczne rozpoznanie i pomóc choremu, który się do nas zgłosił. Czyli poza tym, że trzeba dużo wiedzy wchłonąć, trzeba też mieć to poczucie, że my służymy innemu człowiekowi. Jeżeli ktoś nie ma tych cech, to nie powinien się wybierać na medycynę. I teraz, jak rekrutuje się na studia, to nikt tego nie sprawdza. A powinno się to zrobić. I jeszcze następna rzecz. Żeby być dobrym lekarzem, trzeba znać języki obce. Dzisiaj perfekt język angielski, a dobrze znać również inne oczywiście. I trzeba czytać nie tylko książki medyczne, ale bieżącą literaturę. I proszę sobie wyobrazić, że niedawno, może tydzień albo dwa tygodnie temu, małżonka powiedziała, że ma do mnie żal, że przestaliśmy abonować New England Journal of Medicine. Ale co się okazało? Że u Macieja, u mojego syna, teraz leżą te tygodniki.
Czyli, czyli że będzie mógł pan profesor jeszcze czytać. Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Dziękujemy bardzo.
Merci beaucoup.